Marek, w uprawie drzew owocowych mamy dwa podobne produkty, podobne poniekąd, Coragen i Steward. One w zasadzie są przez wiele osób nie do końca rozróżniane. Jakie są ogólne wskazówki do tych produktów?
Znaczy, fakt jest taki, że te produkty są bardzo podobne, mechanizmy nie są nawet do końca podobne. Produkt Steward jest starszej generacji produktem i on działa na układ nerwowy szkodnika. Coragen jest nowszym produktem nowszej generacji i on już nie działa na układ nerwowy, działa na układ mięśniowy, powodując paraliż mięśniowy szkodnika. Więc te produkty mechanizmami również między sobą się różnią. Natomiast jakby terminy i zakres stosowania tych produktów są właśnie bardzo podobne, tak? Bo jest to owocówka, jak również są to zwójki liściowe. Natomiast to, co dla nas jest bardzo ważne, są to oba produkty, które stosujemy, są produktami kontaktowymi. I tu jakby powinniśmy sięgnąć do tych takich najbardziej podstawowych prawideł, które w ochronie roślin powinny się pojawiać, tak? Czyli przede wszystkim każdy sadownik powinien lustrować sad, powinien sprawdzać pogodę, kiedy wykonuje zabieg. Wiadomo, są to produkty kontaktowe, potrzebują być bardzo dokładnie naniesione na roślinę, roślina powinna być bardzo dokładnie pokryta, jak również bardzo ważnym czynnikiem jest to, aby w ciągu 2-3 dni po zabiegu nie wystąpiły jakieś bardzo obfite opady deszczu, które spowodują w dużej części zmycie tych produktów. Bo produkty kontaktowe mają to do siebie, że muszą pozostać na roślinie, tak aby larwa wylęgająca się z jaja, nagryzając gdzieś tam, mając kontakt z produktem, po prostu, żeby go miała, trafił do żołądka i wówczas następuje po prostu po pewnym czasie zgon szkodnika.
Żeby go miała. Mądrze prawisz i od razu mi się następne pytanie skojarzyło. W takim razie kiedy? Wiemy, że nie przed deszczem, wiemy, że powinniśmy jakiś rozsądek zachować i mi tutaj od razu się kojarzy etykieta, zapis w czasie intensywnego lotu motyla. Natomiast wspomniałeś o tych temperaturach, o tej pogodzie. Wiemy, że rozwój szkodnika zależy między innymi od temperatury, czyli jeżeli mamy chłodny okres, to przecież na zdrowy rozum warto taki zabieg trochę opóźnić.
Tak, i oczywiście. I teraz, jeżeli chodzi tutaj o te różnice, prawda, to Steward jest to produkt typowo larwobójczy, tak? Natomiast Coragen jest to produkt, który zwalcza nam zarówno jaja, jak również larwy. Czyli jeżeli w zależności od tego, w którym momencie będziemy wychodzić, będziemy mogli sobie, jeżeli się spóźniamy z zabiegiem, to raczej Steward.
Czyli jeżeli już większość larw się wylęgła, to może być Steward. Jeżeli larwy się jeszcze nie wylęgły, mamy jaja i część larw, wówczas Coragen.
Bardzo fajnie. I jeszcze jedna rzecz. Wielkość gąsienic, a wybór produktu.
Tak, i teraz jeżeli chodzi o jakby ten moment, czyli pierwszy idzie Coragen, czyli jaja i młodsze larwy. Natomiast jeżeli chodzi o spóźniony troszkę zabieg, czyli mamy już większe larwy, wszystkie się wylęgły, wówczas stosujemy Steward. Jednak jakby jego interwencyjność jest większa niż Coragenu. Oba podobnie zabezpieczają, długo się utrzymują na roślinie i będą długo skuteczne, natomiast większe larwy zwalczane są przez Steward.
Kolejna rzecz, która mi się nasunęła, okres karencji, a termin stosowania. Wiemy, że Coragen nowszej generacji jest produktem, a ma dłuższy zapis, jeżeli chodzi o okres karencji, 14 dni, jak dobrze pamiętam, do 7 przy Stewardzie. Natomiast my nastawiliśmy się w tych swoich programach na wybór Coragenu na ten okres bliżej zbiorów, oczywiście z zachowaniem zapisów etykietowych. I czy nasza logika tutaj jest dobrze postawiona?
Znaczy ta logika jest dobrze postawiona. Raczej powinniśmy Steward umieszczać w wcześniejszych fazach rozwojowych rośliny, ze względu, że substancja aktywna ze Stewarda dłużej się rozkłada, dłużej jest w roślinie, natomiast substancja, która jest w preparacie Coragen, jej rozkład następuje szybciej i powiedzmy w dobie dzisiejszej, gdzie rozmawiamy bardzo silnie o pozostałościach, gdzie rozmawiamy bardzo dużo o tym, żeby produkować owoce bez pozostałości, wybór Coragenu na późniejszy zabieg jest jak najbardziej wskazany.
No i właśnie, owoce bez pozostałości. Wiele osób, idąc tym tokiem rozumowania, zaraz sobie wybierze, a to może w tym roku będę stosować rotację na zasadzie, że wszystkie zabiegi wykonam Coragenem, a za rok wszystkie zabiegi wykonam Stewardem. Wtedy wykaże mi tylko nieprzekroczoną substancję, jeżeli chodzi o progi szkodliwości, ale jedną.
Jedno.
Czy...
Nie, tutaj to niezależnie, czy to będą produkty z firmy FMC, czy to będą produkty z innych koncernów, generalnie zwracajmy uwagę na to, jakie grupy chemiczne stosujemy i ta rotacja musi być zachowana tak, żeby utrzymać te produkty jak najdłużej w możliwości zwalczania szkodników, bo nowe produkty tak szybko się nie pojawiają.
No właśnie o to chodzi. Także cieszę się, że nadajemy na tych samych falach. Pozostała nam jedna jeszcze rzecz. Te produkty w zasadzie przeznaczone do tych samych szkodników, ale mają różne zapisy rejestracyjne w poszczególnych uprawach.
Tak, jeżeli chodzi o Steward, Steward jest właśnie starszej generacji produktem i ma zarejestrowaną tylko jabłoń. Natomiast szerszy zakres Upraw ma preparat Coragen, który zarejestrowany jest zarówno w jabłoni, w gruszy, w śliwie.
Czyli jednym opryskiwaczem dla mniejszych ogrodników można trafić tak naprawdę śliwę, jabłoń i grusza jednym opryskiwaczem.
Tak, jeżeli te szkodniki będą się w miarę równo pojawiały, jak najbardziej możemy zrobić jeden zabieg.
A właśnie, a właśnie. I to jest właśnie ta puenta. Stosujemy wtedy, kiedy mamy szkodnika, lustrujemy sady. Jeżeli tak się nam splotą wydarzenia ochroniarskie, to jednym opryskiwaczem wtedy możemy obronić różne uprawy.